Serwis informacyjny, Agnieszka Sokołowska, dzień dobry Państwu. Zapraszam do wysłuchania wiadomości. Od kilku dni nad projektem dochodów dyskutują w komisjach jeleniogórscy radni. Spodziewają się wzrostu dochodu miasta o około 35 miliardów złotych w przyszłym roku. Najwięcej pieniędzy ma wpłynąć w formie podatków od osób prawnych i fizycznych. Zanosi się na to, iż w roku przyszłym będziemy zarabiać lepiej, bowiem budżet miasta z tytułu naszych podatków ma wzrosnąć prawie o 70%. Inne elementy budżetu miasta to podatek od nieruchomości, dochody ze sprzedaży, najmu i dzierżawy mienia komunalnego oraz podatek od środków transportu. Te wszystkie składniki budżetu miasta mają dać kwotę 210 miliardów złotych w przyszłorocznych dochodach miasta. Sesję budżetową zaplanowano na styczeń przyszłego roku. Na ostatnim posiedzeniu członkowie Jeleniogórskiej Izby Przemysłowo-Handlowej omawiali zasady naliczania podatku od wartości dodanej, możliwości korzystania z funduszy zorganizowanych oraz przygotowania do polsko-duńskich dni gospodarczych. W spotkaniu uczestniczyli m.in. Marek Kłoczko, dyrektor generalny Krajowej Izby Gospodarczej oraz poseł Marek Moszczyński ze Zgorzelca. Zwolennicy ustawy o prawnej ochronie życia poczętego spotkali się 15 grudnia w siedzibie Stowarzyszenia PAX w Jeleniej Górze. Uczestnicy przybyli z różnych miast województwa jeleniogórskiego. Omawiano projekt ustawy, a następnie rozdano materiały informacyjno-propagandowe. W sobotę otwarto oficjalnie sklep firmowy przedsiębiorstwa zagranicznego Polcolorit, mieszczącego się przy ulicy Wincentego Pola 19. W sklepie tym można kupić wszelkiego rodzaju płytki ceramiczne produkowane przez Polcolorit oraz kompletne zestawy włoskich mebli łazienkowych i niezbędnych materiałów monterskich.
Firma Polcolorit to firma z tradycjami na rynku jeleniogórskim. Czy tylko płytki?
Produkujemy płytki i wyroby z drewna. Mamy stolarnię i tartak. Natomiast główna nasza działalność opiera się na produkcji płytek ceramicznych na technologii włoskiej. Mamy bardzo bogate wzornictwo, powiedziałabym, że najbogatsze w Polsce. Aktualnie produkujemy około 60 wzorów, które można tutaj zobaczyć w naszym sklepie firmowym, nowo otwartym w Jeleniej Górze na Wincentego Pola 19. Zapraszamy Państwa, jako że uważamy, że znajdziecie tu wszystko, znajdziecie komplet do łazienki wraz z meblami, sanitariatami i armaturą. Zapraszamy serdecznie.
Wojewódzki Ośrodek Metodyczny i Kuratorium Oświaty przy współudziale Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Jeleniej Górze uprzejmie zapraszają wszystkich zainteresowanych nauczycieli z terenu miasta i województwa jeleniogórskiego na dwudniowe seminarium z zakresu profilaktyki HIV i AIDS pod kierunkiem profesora Zbigniewa Jetona z Akademii Medycznej we Wrocławiu. Seminaria odbywać się będą co miesiąc, a najbliższe odbędzie się od 21 do 22 grudnia 1992 roku. Wszystkim uczestnikom organizatorzy zapewniają urlopowanie na okres trwania seminarium, całodzienne bezpłatne wyżywienie oraz bezpłatny nocleg. Zgłoszenia prosimy kierować na adres Wojewódzki Ośrodek Metodyczny, ulica 1 Maja 43 z dopiskiem Seminarium AIDS. Akademia Ekonomiczna w Jeleniej Górze organizuje semestr zerowy, przygotowawczy dla kandydatów na studia zaoczne. Początek zajęć 6 lutego 1993 roku. Bliższych informacji udziela dziekanat uczelni, telefon 261 12. Już 20 grudnia, to jest w niedzielę o godzinie 19, Teatr Norwida zaprasza na kolejną premierę. Tym razem będzie to widowisko bożonarodzeniowe, w którym wykorzystano polskie teksty pastoralne z XVII i XVIII wieku, jak również teksty współczesne i piosenki ludowe. Spektakl ten to Kolędnicy Jana Skotnickiego, który reżyseruje autor wraz z Zygmuntem Bielawskim. Muzykę do tego przedstawienia napisał Jerzy Satanowski. Autorem scenografii jest Adam Kilian. Warto zatem jeszcze przed świętami wybrać się do teatru, bowiem widowisko to z pewnością przybliży nam bogatą tradycję Bożego Narodzenia. Przypominam, premiera już w niedzielę, to jest 20 grudnia o godzinie 19.
Dzień dobry Państwu. Jak Państwo na pewno wiecie z poniedziałkowej prasy, drużyna szczypiornistek KS Karkonosze Jelenia Góra w sobotę ostatnią była w Elblągu u aktualnych mistrzyń Polski EKS Start Elbląg. Wynik 24-23 dla Elbląga. Jak doszło do tego właśnie końcowego wyniku? Mecz rozpoczął się normalnie o godzinie 17 w zaplanowanym czasie. Początek to wyrównane gra jednego i drugiego zespołu. I tak po kolei. Remis 3-3 jeszcze w 8 minucie, 4-4 w 10 minucie, 5-5 w 12 minucie. I od tego momentu zaczyna się lekka przewaga drużyny z Elbląga, które doprowadzają nawet do wyniku 11-7, a więc 4 bramki przewagi do przerwy. Jeleniogórzanki ruszają do szturmu, doprowadzają do remisu 12-12 w ostatniej minucie, ale Start jeszcze wykorzystuje ostatnie sekundy przed przerwą i zdobywa 13. bramkę. Także do przerwy jest 13-12. Druga połowa rozpoczęta atakiem drużyny Elbląga jest 14-12. Później bardzo wyrównany mecz przez około 7-8 minut, po czym drużyna z Elbląga uzyskuje sześciobramkową przewagę 21-15 w 46 minucie, po czym Karkonosze lekko odrabiają straty, ale następnie w 54 minucie jest 24-18. 6 minut do końca. Wydawałoby się, że jest już po meczu. Drużyna Karkonoszy, która właśnie na wyjazdach jeszcze nie wszystko potrafi, udowadnia właśnie w tym meczu, że stać ją na bardzo dużo. I strzela kolejno 5 bramek, doprowadzając wynik do 24-23 dla Startu. Osobiście uważam ten wynik za sukces drużyny Karkonoszy. Byliśmy w końcu u mistrza Polski, u aktualnej trzeciej drużyny tabeli pierwszej ligi, a więc to żaden wstyd przegrać jedną bramką w Elblągu. Nikt takim małym wynikiem w tym roku jeszcze tam nie przegrał. Znacznie wyżej Start wygrywa z pozostałymi drużynami z pierwszej ligi. Ale ciekawostką tego wszystkiego jest, proszę Państwa, jak doszło do wyjazdu. Wyjazd był planowany w sobotę o godzinie 9 rano. Nastąpił ten wyjazd dopiero o godzinie 13. Dlaczego? Autokar stojący Karkonoszy w garażu, zawodniczki wchodzą, pakują się do autokaru, w pewnym momencie gaśnie światło, no i pech. Ja mówię to może z małym uśmiechem na twarzy, ale ten pech był prawie że dramatem drużyny przed wyjazdem. Katarzyna Frączczak wpada po ciemku do ponad 1,5 metra głębokości kanału samochodowego w garażu. Nie widząc tego przypadku i pisku Kasi, wpada na nią jeszcze Marta Kowalska. Nie obyło się bez interwencji lekarza. Stwierdził nadszarpnięcie kości strzałkowej prawej nogi u Marty Kowalskiej, ogólne pobicia u Marty, u Frączczak również pobicia. Wyjazd 4 godziny został opóźniony.
Nie dość tego, że pojechaliśmy bez Beaty Krasuskiej, która jest zagipsowana po ostatnim meczu z Zagłębiem Lubin tutaj tydzień temu, kontuzjowana Katarzyna Pochód wsiada do autokaru i jeszcze te dwie zawodniczki obite, a jedna z kontuzją kości wyraźniej. 80 km przed Elblągiem, kiedy jesteśmy już dosłownie w środku nocy, łapie nas burza śniegowa. Pozwala ona na rozwijanie szybkości autokaru nie więcej jak 20 km na godzinę. Przyjeżdżamy o 4 rano do hotelu zamiast o godzinie 11. No to wszystko pech, ale zawodniczki idą spać. Oczywiście rano już nie ma treningu, nie ma na to po prostu czasu i siły. Moim zdaniem w zawodniczki wstępuje jakiś duch sportowy, z zemsty za ten pech, za to, że nie jedzie Krasuska, że Pochód jest kontuzjowana, że dwie wpadły do kanału. Wstępuje w nich taki duch walki, że prezentują na boisku przez 60 minut w Elblągu poziom zadziwiający miejscowych kibiców. Duży aplauz tych kibiców, duże brawa za właśnie pokazane fragmenty gry świadczą o tym, że drużyna Karkonoszy otrząsnęła się chyba już na obcych boiskach. Jest to pierwszy objaw po zwycięstwie w Gdańsku ze słabszą trochę drużyną, że Karkonosze stać na zwycięstwa nie tylko u siebie, ale i na wyjazdach. Myślę, że to jest dobry prognostyk przed drugą rundą, która rozpocznie się dopiero w styczniu, a teraz jeszcze w najbliższą sobotę, planowo o godzinie 17 mecz z zespołem Pogoń Szczecin. Przypominam, to jest zdobywca Pucharu Polski z roku ubiegłego, uczestnik w edycji obecnej Pucharu Zdobywców Pucharu w rozgrywkach europejskich. Jest tuż za nami w tabeli. Mecz moim zdaniem będzie atrakcyjny, ciekawy. Wszyscy chcieliby w Jeleniej Górze na pewno, żeby Karkonosze wygrały z Pogonią. My też tego chcemy, ponieważ dałoby to samodzielne, szóste, bezpieczne miejsce w tabeli z przewagą 3 punktów nad pozostałymi drużynami. Obecne szóste miejsce też samodzielne jest i tak już dużym sukcesem i wzbudza dużo zainteresowania u pozostałych drużyn pierwszoligowych. Karkonosze moim zdaniem dochodzą do właściwej formy, prezentują ją już w sposób właściwy i tą rundę mam nadzieję, że zakończę na tym szóstym dobrym miejscu. Co będzie w drugiej rundzie w tym roku nie zapeszajmy, nie mówmy, a w styczniu po pierwszych meczach spotkamy się i przekonacie się Państwo, na co stać drużynę dziewcząt Karkonoszy Jelenia Góra. Zapraszam wszystkich na sobotę na godzinę 17 na mecz Karkonosze Pogoń Szczecin.
15 grudnia w sali klubu sportowego Spartakus odbył się mecz koszykówki. Grała reprezentacja szkół budowlanych przeciwko reszcie reprezentacji pozostałych szkół średnich w Jeleniej Górze.
Daniel Sadowski.
W dzisiejszym spotkaniu, którego celem jest Fundacja na rzecz dzieci z wrodzonymi wadami serca, spotkają się reprezentacje szkół jeleniogórskich pod nazwą Reszty Świata oraz drużyna Technikum Budowlanego. Trenerami obu zespołów są znani jeleniogórscy szkoleniowcy. Budowlankę prowadzi pan Kazimierz Meller oraz zespół Reszty Świata, złożonej, jak już powiedziałem, z uczniów jeleniogórskich szkół, prowadzi pan trener Jerzy Witek. Za chwileczkę będziemy świadkami, myślę, ciekawego widowiska. Młodzież dopisała, jestem bardzo mile zaskoczony obecnością bardzo wielu młodych ludzi, którzy przyszli z nadzieją obejrzenia ładnego spotkania koszykówki, zobaczenia w akcji swoich kolegów. A ci koledzy to nawet gracze pierwszoligowi. W dzisiejszym spotkaniu będziemy widzieli Darka Połubińskiego z pierwszoligowego Spartakusa, Artura Czekańskiego, a także Marcina Kowalskiego. Zapowiada się więc ciekawe widowisko, a przede wszystkim wspaniały cel, który uświęca tutaj dzisiejszą imprezę. W pełnej oprawie spotkanie prowadzi oczywiście jak zwykle pan Janusz Rodziewicz, znany speaker na wszystkich imprezach sportowych w Jeleniej Górze.
Piąta minuta. Dariusz Połubiński.
Mecz zakończył się zwycięstwem zespołu szkół budowlanych 80-76. Przypominamy, że dochód ze sprzedaży biletów zostanie przekazany na rzecz dzieci z wadami serca.
Zbierał Dariusz Połubiński, z dziesiątką Daniel Zagórski, Zawadzki i out.
Na koniec jeszcze jedno ogłoszenie. Telewizja kablowa RELAX zatrudni w studiu telewizyjnym speakerów, speakerki, montażystów i montażystki oraz operatorów kamer wideo. Podejmujących pierwszy raz pracę w telewizji zapewniamy przyuczenie do zawodu. Chętnych prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem telefonu 266 14 lub 228 01 wewnętrzny 16. Można też kontaktować się osobiście w studiu telewizyjnym RELAX w Miejskim Ośrodku Kultury przy ulicy 1 Maja 62 piętro. I to już była ostatnia informacja w naszym serwisie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.